Witam wszystkich widzów tajemitów. Powszechnie przedstawia się nam wiedzę, że istoty ludzkie pojawiły się na Ziemi około półtora miliona lat temu, a cywilizacja ludzka zaczęła się rozwijać zaledwie dziesięć tysięcy lat temu. Kiedy montowaliśmy film o tisulskiej księżniczce, wiedzieliśmy, że będzie on tak zwanym kijem w mrowisko. Dwuczęściowy film poruszył w pierwszej części trolli, którzy już w drugiej części nie za bardzo mieli skąd czerpać swego nie, bo nie i już. Gdyż zaczęły się pojawiać fakty mówiące o tym, że dziesięć tysięcy lat dla rozkwitu cywilizacji człowieka to trochę za mało. Ogólnie dyskusja stanęła na tym, że nie stoi nic na przeszkodzie, przyjmując obecne założenia naukowe, aby podróżnicy w czasie nie odwiedzali sobie Ziemi sprzed choćby kilkudziesięciu milionów lat temu. Jest na świecie wiele dziwnych znalezisk, tajemniczych artefaktów, które przemawiają za tym, że tak naprawdę to z datami, historią, wpływem duchowym na nasze życie mamy niezły ambaras. Wygląda to, jakby Ziemia była potężnym poligonem doświadczalnym, na którym dzieje się dosłownie wszystko, a zagięcia czasoprzestrzenne są tak powszechne jak ginięcie skarpetek w pralce. Aby przybliżyć wam, drodzy widzowie, temat dziwnych znalezisk, które mogą wam uświadomić, że przemieszczanie się w czasoprzestrzeni było i jest możliwe, przygotowaliśmy dzisiejszy film. W sumie to od razu na początku można sobie zadać kilka nieustannie powtarzających się pytań. Czy podróżnicy w czasie odwiedzili w przeszłości Ziemię? Cóż, dowody za są przytłaczające. Kto pozostawił współczesne odciski butów znalezione w kamieniu ponad dwieście milionów lat przed pojawieniem się człowieka i pojawieniem się dinozaurów na planecie? Kto pozostawił metalowe kule znalezione w Afryce Południowej? Oczywiście wykonane przez człowieka, ale ponad dwa miliardy lat przed ewolucją człowieka na Ziemi. Czy współcześni ludzie spotkali się ze swoją przedwczesną śmiercią, aby zachować swoje szczątki na Ziemi setki tysięcy lat wcześniej, zanim było to możliwe? Skąd, a może kiedy zaawansowane cywilizacje odwiedzały nasze przyszłe tysiące i miliony lat, zanim człowiek pojawił się na Ziemi? Pytania zagadki jednak nie pozostają bez odpowiedzi. Dowody naukowe są w tym temacie jasne i niezaprzeczalne. Oczywiście to tylko odrobina zakazanej wiedzy, która jest dziś ukryta i chroniona. Wiedza, która sugeruje duże prawdopodobieństwo, że nasze poglądy na temat ludzkiego pochodzenia są niepoprawne. Czasowe anomalie są rozproszone po całym świecie. Rzeczy, które prawdopodobnie nie mogły należeć do okresu, w którym zostały znalezione. Istnieją dowody na to, że ludzka cywilizacja, artefakty i technologia są nieaktualne. Są liczne, dobrze zbadane i dobrze udokumentowane. Ta zakazana wiedza jest do dzisiaj chroniona i ukrywana przed nami wszystkimi.
Dzisiejszy popularny pogląd na obecność współczesnego człowieka w odległej przeszłości to fałszywy front. Prawdziwa prawda jest tam, gdzie jest dowód zaawansowanej technologii i ludzi miliony lat przed stwierdzeniem, że ludzkość ewoluowała na planecie. Dlaczego establishment naukowy i rząd stłumiły i zignorowały te niezwykłe znaleziska? Skąd one się pojawiły? Jak się dostały na Ziemię? Dlaczego ukrywamy te sugestywne dowody na to, że współcześni podróżnicy w czasie odwiedzają naszą przeszłość? Ktoś, kto prześledzi zatajone odkrycia, stanie przed prawdą popartą dowodami, że Ziemia była odwiedzana lub zamieszkana przez współczesnych ludzi przy użyciu zaawansowanej technologii na długo przed pojawieniem się pierwszych ludzi zapisanych w książkach historycznych dla ludzkich mas. W miarę jak cofamy się w czasie przez różne epoki, pojawiają się rosnące, szokujące dowody świadczące o podróżach w czasie współczesnych ludzi i technologii w odległej przeszłości. Pierwszymi znaleziskami będą artefakty z epoki Plejstocenu. Miedziana moneta z Illinois, licząca ponad dwieście tysięcy lat, która została wydobyta ze studni w pobliżu Long Ridge w stanie Illinois, została znaleziona na głębokości około stu czternastu stóp pod powierzchnią. Według informacji dostarczonych przez Illinois State Geological Survey, złoża zawierające monetę mają od dwustu do czterystu tysięcy lat. Kto zostawił tę monetę na setki tysięcy lat przed ewolucją cywilizowanego człowieka i w jakim celu? Czyżby była to jakaś informacja dla odpowiednich współczesnych ludzi od kogoś, kto utknął na Ziemi czterysta tysięcy lat temu? Kolejne znalezisko to współczesny szkielet człowieka z Tanzanii liczący ponad osiemset tysięcy lat. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku profesor Hans Reck z Uniwersytetu Berlińskiego prowadził badania w wąwozie Olduvai w Tanzanii, ówczesnej niemieckiej Afryce Wschodniej. Podczas pobytu w wąwozie Olduvai Reck znalazł współczesny ludzki szkielet, który do dzisiaj pozostaje źródłem tajemnicy i kontrowersji. Ludzkie szczątki szkieletu, w tym cała czaszka, zostały zacementowane w skale i musiały zostać rozdrobnione młotkami i dłutami. Współczesny szkielet człowieka został znaleziony w górnym końcu złoża skalnego datowanego na ponad milion lat. W jaki sposób ten współczesny człowiek znalazł się w przeszłości zabetonowany milion lat temu? Następne znalezisko to Willendorf Venus statua, która ma ponad trzydzieści tysięcy lat. Kto stworzył lub zostawił ten artefakt prawie dwadzieścia tysięcy lat przed pojawieniem się cywilizacji ludzkiej?
Ludzka czaszka współczesnego człowieka odnaleziona w Buenos Aires, licząca sobie ponad jeden milion lat. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku robotnicy prowadzący wykopy w suchym doku w Buenos Aires znaleźli współczesną ludzką czaszkę. Warstwa pre-Ensenadan, w której znaleziono czaszkę z Buenos Aires, ma co najmniej półtora miliona lat. Nawet po jednym milionie lat obecność współczesnej ludzkiej czaszki na całym świecie jest wysoce anomalna. Dlaczego i w jaki sposób współczesny człowiek przybył do Buenos Aires ponad milion lat przed swoim czasem? Kolejne znaleziska to znaleziska z epoki Pliocenu. Figurki z Nampy w stanie Idaho, które mają około dwóch milionów lat. To mały wizerunek ludzika umiejętnie uformowanego w glinie, który został znaleziony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Nampa w stanie Idaho. Figurka pochodzi z wysokości trzystu stóp z dobrze uformowanego i datowanego na wiek Plejstocenu, około dwóch milionów lat. Wright zauważył, figurka ma około półtora cala długości i jest niezwykła ze względu na doskonałość, z jaką przedstawia ludzką postać. Była to postać kobieca i miała realistyczne linie w wykończonych częściach, które były trudne do wykonania nawet przez dzisiejsze klasyczne centra sztuki. Pokazując obiekt profesorowi Putnamowi, napisał Wright. Od razu zwrócił uwagę na charakter inkrustacji żelaza na powierzchni jako wskazujący na relikt znacznej starożytności. W chronionych miejscach znajdowały się na nim plamy bezwodnego czerwonego tlenku żelaza, które nie mogły powstać na jakimkolwiek oszukańczym przedmiocie. Ludzie nawet nie wyewoluowali na tej planecie dwa miliony lat temu. Tak więc kto stworzył lub zostawił ten wspaniały artefakt w odległej przeszłości Ziemi? Kolejne znalezisko to współczesna ludzka czaszka znaleziona we Włoszech, licząca ponad od trzech do czterech milionów lat. Późnym latem tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku profesor Giuseppe Ragazzoni, geolog i nauczyciel z Instytutu Technicznego w Bresci, udał się do pobliskiego Castenedolo, około dziesięć kilometrów na południowy wschód od Brescia, aby zebrać skamieniałe muszle w warstwie pliocenu odsłonięte w jamie u podstawy niskiego wzgórza Colle de Vento. Tutaj odkrył anatomicznie współczesną ludzką czaszkę. Warstwa, z której została pobrana, przypisana jest do pliocenu w astyjskim stadium. Według współczesnych władz Astian należy do środkowego pliocenu, co dałoby czaszce wiek od trzech do czterech milionów lat. Dlaczego i w jaki sposób ten współczesny człowiek odwiedził Włochy prawie dwa miliony lat przed pojawieniem się ludzi na planecie?
Kolejne znalezisko to rzeźbiona muszla z Red Crag w Anglii. Znalezisko datowane między dwa a dwa i pół miliona lat temu. W raporcie dostarczonym do British Association for the Advancement of Science w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku Stopes, Fellow of the Geological Society, opisał muszlę, na powierzchni której wyrzeźbiono surową, ale niewątpliwie ludzką twarz. Rzeźbiona muszla została znaleziona w warstwowych złożach czerwonej grani. Red Crag, z których część jest nazwana Walton Crag, jest datowany na późny pliocen w wieku między dwa a dwa i pół miliona lat. To odkrycie umiejscowi inteligentne istoty w Anglii już dwa miliony, a może nawet dwa i pół miliona lat temu. Należy pamiętać, że w konwencjonalnej opinii paleoantropologicznej z takimi dziełami sztuki można spotkać się dopiero w okresie w pełni nowoczesnego człowieka z Cro-Magnon w późniejszym plejstocenie, czyli około trzydziestu tysięcy lat temu. Czyżby kolejny przybysz z odległej przeszłości Ziemi wyrzeźbił i upuścił tę skorupkę? To tylko początki. Uwaga, drodzy widzowie, teraz będzie jeszcze lepiej, gdyż licznik cofa się w tył bez litości. A oto znaleziska z epoki Eocenu. Chalkbowl niedaleko Laon, Francja, pojawia się znalezisko datowane na czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć milionów lat. Wydanie The Geologist z kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku zawierało angielskie tłumaczenie intrygującego raportu Maksymiliana Melville, wiceprezesa Société Académique w Laon we Francji. W raporcie chodziło o odnalezioną kulę kredową. Ta kulka kredowa została odkryta w złożu węgla brunatnego wczesnego Eocenu. Na podstawie jego pozycji stratygraficznej wyznaczono datę czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć milionów lat temu. Według Melville nie było możliwości, aby kulka kredowa była fałszerstwem. Na ponad cztery piąte jej wysokości w rzeczywistości była penetrowana przez czarny bitumiczny kolor, który zlewa się ku górze w żółte kółko i jest to ewidentnie spowodowane kontaktem węgla brunatnego, w którym kulka była zanurzona przez tak długi czas. Górna część, która stykała się ze skorupą, przeciwnie zachowała swój naturalny kolor, matową biel kredy. Co do skały, w której została znaleziona, można stwierdzić, że jest doskonale dziewicza i nie ma żadnego śladu jakiejkolwiek starożytnej eksploatacji. Choć może się to wydać niezwykłe dla osób przywiązanych do standardowych poglądów ewolucyjnych, dowody związane z tym odkryciem sugerują, że jeśli ludzie stworzyli kulkę, musieli znajdować się we Francji czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć milionów lat temu. Kto stworzył i pozostawił tego typu artefakt zrobiony ludzką ręką w naszej przeszłości, na długo przed ewolucją człowieka, jeszcze zanim pasły się tam mięsożerne ssaki?
Moździerz i tłuczek w Kalifornii w wieku pięćdziesięciu pięciu milionów lat to kolejne znalezisko. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku John Neal był kierownikiem firmy Montezuma Tunnel Company i prowadził tunel Montezuma w żwirze leżącym pod lawą Table Mountain w hrabstwie Tuolumne. W odległości tysiąca czterystu do tysiąca pięciuset stóp od wylotu tunelu lub dwustu do trzystu stóp od krawędzi stałej lawy pan Neal zobaczył kilka grotów włóczni jakiejś ciemnej skały i długości prawie jednej stopy. Podczas dalszych badań sam znalazł mały moździerz o średnicy trzech lub czterech cali o regularnym kształcie. Zostało to odkryte w odległości stopy lub dwóch od grotów włóczni. Następnie znalazł duży, dobrze uformowany tłuczek w pobliżu dużego i bardzo regularnego moździerza. Wszystkie te relikwie znaleziono tego samego popołudnia i wszystkie znajdowały się w odległości kilku stóp od siebie i blisko skały macierzystej, być może w odległości stopy od niej. Pan Neal oświadczył, że jest całkowicie niemożliwe, aby te relikwie osiągnęły miejsce, w którym zostały znalezione z wyjątkiem czasu osadzenia żwiru i przed utworzeniem czapy lawy. Umiejscowienie artefaktów w żwirze w pobliżu podłoża skalnego w Table Mountain wskazuje, że miały one trzydzieści trzy do pięćdziesięciu pięciu milionów lat. W tym czasie na planecie nawet nie wyewoluowały wypasane i mięsożerne ssaki. Oczywiście miejsce znaleziska zostało bardzo dokładnie przebadane przez geologów, którzy nie są w stanie odpowiedzieć na pytanie, kto przywiózł i pozostawił te artefakty w Kalifornii prawie pięćdziesiąt milionów lat temu. Kolejnym znaleziskiem jest Slying Stone z Bramford w Anglii, datowany na pięćdziesiąt milionów lat. Ten kamień do procy pochodzi ze złoża detrytusu pod Red Crag w Bramford w Anglii. Co najmniej plioceński kamień ma pięć milionów, a prawdopodobnie nawet pięćdziesiąt milionów lat. Po zbadaniu było oczywiste, że kamień został ukształtowany ręką człowieka. Cała powierzchnia została zeskrobana krzemieniem w taki sposób, że pokryta jest szeregiem faset biegnących dosyć regularnie od czubka do końca. Opisane powyżej skrobanie obejmuje całą powierzchnię przedmiotu oraz wnika w jego nieregularności. W obecnym kształcie obiekt jest całkowicie jakby sztuczny, a jednak przedstawiony w czasie miliony lat przed ewolucją ludzi na Ziemi. No i mamy okres kredy i odnalezioną w Saint-Jean-de-Livet we Francji metalową rurę liczącą, uwaga, ponad sześćdziesiąt pięć milionów lat. Druet i Salfati ogłosili w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku odkrycie półjajowatych metalowych rurek o identycznym kształcie, ale różnej wielkości, wykonanych w okresie kredy.
Wiek odnalezionych rur w kamieniołomie w Saint-Jean-de-Livet we Francji szacuje się na co najmniej sześćdziesiąt pięć milionów lat. Po rozważeniu i wyeliminowaniu kilku hipotez Druet i Salfati doszli do wniosku, że inteligentne istoty żyły tu sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. Kto przywiózł i pozostawił te metalowe rury we Francji ponad sześćdziesiąt pięć milionów lat przed pojawieniem się pierwszego człowieka? Teraz przechodzimy do okresu Triasu i niezwykłej zagadki, która postawiła do kąta wiele założeń naukowych. Oto, moi drodzy widzowie, podeszwy butów z Nevady, datowane na dwieście trzynaście do dwustu czterdziestu ośmiu milionów lat temu. ósmego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w amerykańskim tygodniku New York Sunday American pojawił się ważny artykuł zatytułowany Mystery of the Petrified Shoe Sole doktora Ballou. Ballou napisał: jakiś czas temu, kiedy szukał skamieniałości w Nevadzie, John Reid, wybitny inżynier górnictwa i geolog, zatrzymał się nagle i spojrzał w dół z całkowitym zdumieniem i zaskoczeniem na skałę u jego stóp. Tam bowiem znajdowała się skała na pierwszy rzut oka przypominająca ludzki ślad. Dokładniejsza inspekcja wykazała, że nie był to ślad nagiej stopy, ale najwyraźniej była to podeszwa buta, która została w jakiś nieznany sposób odciśnięta w skale dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu i skamieniała do naszych czasów. Brakowało tylko przedniej części podeszwy. Ale co najmniej dwie trzecie znaleziska było doskonale rozpoznawalne. Mało tego, wokół obrysu podeszwy biegła dobrze określona szyta nić, która, jak się okazało, przyczepiła ściągacz do podeszwy. Dalej była kolejna linia szycia, a pośrodku, w miejscu, gdzie spoczywa stopa, znajdowało się wgłębienie, dokładnie takie, jakie powstaje w wyniku ocierania się w dół kości pięty materiału, z którego została wykonana podeszwa. Reid zatrudnił mikrofotografa i chemika analitycznego z Instytutu Rockefellera, który wykonał zdjęcia i analizy okazu. Analizy usunęły wszelkie wątpliwości co do tego, że podeszwa buta została poddana fosylizacji triasu. Powiększenia mikrofotografii są dwudziestokrotnie większe niż sam obraz, pokazując najdrobniejszy szczegół skrętu i osnowy nici, dowodząc niezbicie, że podeszwa buta nie jest podobieństwem podróbką, ale jest wyłącznie dziełem ręcznym człowieka.
Jest podeszwą buta sprzed dwustu pięćdziesięciu milionów lat. Nawet gołym okiem widać wyraźnie nici i zdecydowanie symetryczne zarysy podeszwy buta. Według obręczy i biegnącej równolegle do niej znajduje się linia, która wydaje się być regularnie perforowana jak na szwy. Triasowa skała, na której znajduje się kopalna podeszwa buta, jest obecnie uznawana za datowaną na dwieście trzynaście do dwustu czterdziestu ośmiu milionów lat. Oczywiście nowoczesny but z przeszyciami i wytrawioną w czasie w starożytnej skale triasu skamieniałą podeszwą także. Pomyślcie przez chwilę, czy znacie kogoś, kto mógłby chodzić sobie w butach po naszej ziemi w odległej przeszłości ponad dwieście dziesięć milionów lat temu przed erą dinozaurów? Okres karboński również jest bogaty w znaleziska, ale przedstawimy je w następnym odcinku. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia już niebawem.